Siemanko wszystkim, witam Was na moim kanale w odcinku poświęconym nowemu dodatkowi do Destiny, The Dark Below, który swoją premierę będzie miał 9 grudnia 2014 roku. W tym filmie przyjrzę się na szybko, co zostanie wprowadzone razem z tym dodatkiem i jakich zmian możemy się spodziewać. Po pierwsze, podniesiony poziom światła. Teraz po dodatku będziemy mogli podbić swoją postać na 32 poziom. Nowe uzbrojenie. Pojawią się nowe pancerze, nowe bronie, zarówno legendarne, jak i egzotyczne. Część z tego uzbrojenia będziecie mogli znaleźć w linku, który umieszczę w opisie do filmu. Użytkownicy PlayStation 4 oraz PlayStation 3 będą mogli cieszyć się dodatkowo ekskluzywnym shotgunem The Fourth Horseman, który będzie dostępny od 9 grudnia. W weekendy u Xura będzie można wymienić nasze stare egzotyki na nowe z lepszymi statystykami za 7000 glimmerów oraz jednego Exotic Sharda. Niestety ta wymiana będzie wiązała się z wyzerowaniem danej broni i będziemy musieli ekspić ją od początku. Nowe legendarne uzbrojenie będzie wymagało upgrade'u nowymi materiałami, które będą się dropiły z nowego rajdu. Będą to Radiant Energy oraz Radiant Shard i będą one wymienialne w Tower u Eris, czyli mając 5 Radiant Energy będziemy mogli je wymienić na 5 Radiant Shardów i odwrotnie. Nowe legendarne uzbrojenie pojawi się bezpośrednio do kupienia w Tower, jednak nie będzie można go kupić tradycyjnie, tak jak do tej pory za Vanguard Marks i Crucible Marks, a za nową walutę, którą będziemy zdobywać w miarę naszego progresu poziomu reputacji, zarówno Vanguard, jak i Crucible. Jeżeli chodzi o nowy raid, to będzie on nosił nazwę Crota's End i będzie dostępny od 9 grudnia na poziomie normalnym na 30 level. Natomiast poziom hard będzie dostępny od stycznia przyszłego roku i prawdopodobnie będzie na 33 level, chociaż nie jest to jeszcze pewnik. Będą także nowe strajki. Pierwszym z nich jest Will of Crota, dostępny dla wszystkich osób, które zakupią dodatek, oraz The Undying Mind, dostępny ekskluzywnie dla użytkowników PlayStation 3 oraz PlayStation 4 i będzie on ekskluzywny aż do jesieni 2015 roku. Zostaną dodane nowe mapy Crucible, aż 3. Pierwszą z nich jest Pantheon, która umiejscowiona jest w Black Garden i będziemy mogli się na niej bawić we wszystkich trybach rozgrywki. Drugą jest Skyshock, która umiejscowiona jest na ziemi. Będziemy mogli na niej rozgrywać Control oraz Clash w drużynach 6 na 6 osób i wspiera ona walkę pojazdami. Trzecią i ostatnią nową mapą na Crucible jest The Cold Run. Umiejscowiona jest ona na Księżycu i wspiera wszystkie tryby rozgrywki. Nowy NPC, który pojawi się w Tower o nazwie Eris, będzie miał dla nas nowe misje fabularne, równo 3 nowe misje: The Veil Lifted, The Seeding i The Awakening. Oprócz misji będą też dostępne nowe bounty od tego NPC. W związku z podniesieniem maksymalnego poziomu Lighta do 32, Nightfall zostanie podniesiony do levelu 30. Jeżeli chodzi o koszt zakupu nowego DLC, to pojedyncze DLC, samo The Dark Below, to koszt 79 zł w PSN-ie. Możemy też zakupić Expansion Pass za 138 zł. Mamy wtedy dostęp do dodatku The Dark Below oraz do kolejnego DLC, które pojawi się prawdopodobnie wiosną przyszłego roku. Każdy, kto zakupi pojedyncze DLC albo Expansion Passa, dostanie Sparrowa EF30 Tumbler. Osoby, które kupiły Expansion Passa, już mają go w swoim ekwipunku, natomiast osoby, które kupiły samo pojedyncze DLC, będą mogły go sobie pobrać u Kadi 9 grudnia, czyli w dniu premiery nowego dodatku. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o najbliższe DLC do Destiny. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i w jakiś sposób te informacje będą dla Was przydatne. Pamiętajcie, że niektóre rzeczy mogą wyglądać troszeczkę inaczej, bo opierałem się też na jakichś plotkach i przeciekach, które można znaleźć w sieci. No i to by było na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia.